Jak powstają monety? Dziś część druga. Jeśli ominęła Cię pierwsza część, tutaj w karcie masz link, a także na dole w opisie filmu. Dziś pan Sebastian Mikołajczak opowie nam o tym, jaka jest droga od projektu w gipsie poprzez projekt gotowy w komputerze w mennicy. Zapraszamy!
Jak wyglądają kolejne etapy powstawania monety?
Realizacja modelu gipsowego zaczyna się od pracy w plastelinie, w modelinie, to w zależności od artysty, któremu jaki materiał pasuje. Chodzi o to, że pierwszy etap jest dosyć łatwo wymodelować. I tutaj kwestia samych plastelin. One są o różnych twardościach, w zależności od szczegółów, które się chce uzyskać. Stosuje się różne twardości do opracowywania jakichś konkretnych płaszczyzn, detali reliefu. I taki etap modelowania, takiego wstępnego, kończymy odlaniem tak zwanej formy negatywowej gipsu. I to jest dosyć ciekawy etap, gdy już taki negatyw tego modelu już mamy, że również w tym negatywie się pracuje. I to jest taka technika pracy w odwróconej, w lustrzanym odbiciu, czyli musimy się przestawić na to, że to, co widzimy z lewej, to mamy po prawej i też pracujemy w głąb, czyli
To jest takie jakby dodatkowe utrudnienie tutaj.
dokładnie, dodatkowe utrudnienie. Ja dosyć powszechnie to stosuję i czasami niektóre realizacje monet pomijam ten etap plasteliny i bezpośrednio już pracuję w negatywie. Najczęściej, gdy się odnosi to do architektury, bo znacznie łatwiej mi jest jakoś tak pracować, wtedy szybciej mogę opracować płaszczyznę. Jestem w stanie sobie też dokładnie zmierzyć suwmiarką pewne głębokości, o których i te wartości, o których wcześniej już tutaj wspominaliśmy, które są takie rygorystyczne, aby ta moneta się dobrze dobiła. Także jest to o tyle ciekawe wyzwanie, że zmagamy się z tym takim przełożeniem w drugą stronę i też pracą w głąb. Na tym etapie można to po prostu też sprawdzić, odbijając plasteliną dany fragment i sprawdzając, jak wygląda już ten relief. Pewnie na zdjęciach gdzieś tam będzie to widoczne, ale to jest taka ciekawostka. Później kolejnym etapem jest odlanie formy pozytywowej tego, która już jest taka ostatecznym reliefem dla mennicy.
W jakim tworzywie?
To są gipsy, tylko że to są gipsy stomatologiczne zazwyczaj. Ja takich używam.
Sprawdzamy.
Tak, i tu w zależności od też preferencji są różnej twardości te gipsy, ale najczęściej stosuje się biały, żeby skaner dobrze to zeskanował, tak żeby nie było zbyt dużych różnic. Także ten etap modelu pozytywowego również jest istotny, bo tam już dopieszcza się już te ostatnie niuanse, które chce się zawrzeć, sprawdza się kąt, sprawdza się wyrazistość pewnych detali. Taką ciekawostką jest to, że ja na przykład posiadam taką soczewkę, którą mogę sobie sprawdzić i zmniejszyć oglądając, mogę sobie zmniejszyć już realnie, widząc przez nią docelową wielkość tej monety, czyli ona mi po prostu zmniejsza. Także już na modelu gipsowym jestem w stanie ocenić, czy to będzie odczytywane na tym skanerze już później przy wybiciu monety, czy też nie, czy to będzie widoczne, czy nie będzie ten detal. Także to jest też bardzo istotne, żeby na tym etapie to weryfikować, bo można się napracować, a później się okaże, że tego nie widać. No.
No właśnie. <laughs>
<laughs> Wiadomo, że w pewnym momencie też należy wziąć poprawkę na to, że ten dalszy etap, czyli skanowania, gdzieś skaner pewne rzeczy, przy skanerze pewne rzeczy zanikają, później na etapie robienia stempla też pewne redukcje są i to na pewno nigdy nie będzie gips w 100%, ale no, dlatego mamy już tą świadomość jako projektanci, że musimy pewne rzeczy przewidzieć, na ile to.
Czyli tu bardzo ważne jest doświadczenie i to, o czym Pan wspomniał na wstępie, że jest wąskie grono, które dostaje zaproszenie do konkursu, czyli osoby, które już takie doświadczenie mają w tworzeniu monet.
Tak, tak.
Bo oczywiście pewnie jakiś grafik, artysta mógłby wykonać taki projekt, ale problem polega na tym, że tak jak już wcześniej wspominałem, na etapie projektowania musimy już te wszystkie wytyczne technologiczne zawrzeć i też wiedzieć, jak ta moneta ma być zrealizowana i jaki efekt mamy uzyskać. Kolejnym etapem jest oczywiście oddanie już w ręce Narodowego Banku do weryfikacji tej pracy, czyli modeli gipsowych awersu i rewersu. Tutaj Narodowy Bank rzetelnie sprawdza, na ile to jest zgodne z projektem graficznym, a musi się zgadzać praktycznie w 100%.
Czyli mówimy o tym projekcie, który wygrał konkurs, tak?
Jak już tak jest.
Mhm.
Jak już wszystko sprawdzą, przy budynku przeliczą wszystkie okienka, czy się zgadzają, czy zaakceptują. Dalszym etapem jest weryfikacja przez technologów mennicy, czy wysokości reliefu, w ogóle czy ten model jest zgodny z wytycznymi produkcyjnymi. Jeżeli to wszystko zostanie zaakceptowane, jest kolejny etap, czyli przygotowanie się do skanowania monety. Po zeskanowaniu monety i jeżeli to, co nie było zawarte na modelu, a ma być elektronicznie jeszcze ujęte w tej monecie, czyli tak będzie też widać na projektach, czasami jest tak, że wstawia się liternictwo, bo niekoniecznie trzeba po prostu wycinać te litery, które już gdzieś tam są, jest wybrana jakaś konkretna czcionka, która pasuje akurat do projektu, no to nie potrzeba ich wycinać, tylko można, ja jako projektant mogę je opracować elektronicznie i po prostu zaznaczyć, w którym miejscu ma być to wstawione. To przyspiesza pracę zarówno mi, jak i później przede wszystkim mennicy, bo musimy wziąć pod uwagę to, że po zeskanowaniu takiego modelu, to i tak pracownik mennicy musi graficznie powycinać ten cały zarys reliefu dookoła, wyciąć z tej płaszczyzny modelu. A to jest bardzo żmudna robota, to są dziesiątki godzin. I także opracowanie każdej takiej literki po prostu nie ma sensu, bo można to już elektronicznie przygotować, to nie jest aż tak skomplikowane. Chyba że czcionka, czy też litera, krój litery jest zaprojektowany, tak jak na przykład w przypadku awersu powszechnego obiegu tej monety. Ten projekt tej czcionki był od początku zaprojektowany przeze mnie. Także tu już ona musiała być wycięta w gipsie. Także i faktycznie pan później wycinał z tła to wszystko. Musiał się natrudzić. Także tam, gdzie można przyspieszyć i to nie wpływa jakoś na taki dla mnie obraz całości, to o czym mówiłem, tego charakteru twórczej pracy, no to po prostu się przyspiesza tą pracę. Czy też różne zaznaczenia matowania wstawek, czy jakichś elementów związanych z drukiem UV, to też musi być zaznaczone na projekcie i później już w jakiś sposób wyrysowane na modelu gipsowym, w którym miejscu to ma być wstawione już po zeskanowanym elemencie. Gdy już pracownicy mennicy złożą cały obraz monety z tymi wszystkimi dodatkami, jest ona przesyłana do akceptacji lub też ja muszę pojechać tam i to wszystko sprawdzić, nadzorować. I tu musi być nadzór zarówno autora, jak i Narodowego Banku Polskiego. I jeżeli to zostanie zaakceptowane, jest dalszy etap, czyli praca już nad narzędziami, czyli stemplem do dalszej produkcji.
Rozumiem, że powstają jakieś próby technologiczne, czyli wybicie już monety z napisem próba.
Tak. I tutaj również jest moment, kiedy akceptuje to zarówno bank, jak i autor. Czyli taki nadzór technologiczny już nad produkcją monety jest też.
I dopiero po obustronnym zaakceptowaniu moneta jest oddawana do masowej produkcji.
Tak, dokładnie.
Super. No, wydawałoby się proste, tak? Rzucamy fragment jakiegoś obrazu, fragment budowli, dokładamy napisy, projekt gotowy, a to nie jest takie proste. <laughs>
No nie jest takie proste, dokładnie. Nie jest takie proste.
Pojawiają się tam różne też niespodzianki po drodze.
Pojawiają się różne niespodzianki, pojawiają się przede wszystkim takie problemy technologiczne, bo musicie Państwo sobie wyobrazić, że takie przełożenie, może takie najprostsze, jeśli chodzi o taki model gipsowy, On ma około 210 mm.
To, co widzimy tam w tle za panem, to tak?
Tak, to są modele, co prawda to są modele dla mennicy japońskiej, troszeczkę inna technologia tam jest, ale o co chodzi? 21 cm i teraz sam relief, wysokość reliefu od płaszczyzny to jest, ja pracuję na wysokości 1,5 mm. Także tą całą historię, jeżeli tak jak wcześniej mówiłem, są jakieś konkretne plany, no musimy gdzieś rozdysponować na takiej malutkiej grubości. Także skomplikowanie tego jest bardzo duże.
Nie wiem, czy wszyscy, ale na pewno niektórzy z projektantów podpisują swoje monety tak zwanym tym znakiem graficznym, to jest monogram, tak? Monogram projektanta.
Albo gmerek, jak różnie to nazywają.
No, pan, zauważyłem, też swoje monety podpisuje.
Tak.
Jest to złożenie dwóch liter, czyli stworzenie takiego monogramu, tak? Oczywiście pokażemy to, jak wygląda na monetach. Czy wszyscy projektanci się podpisują? Bo tego nie zauważyłem też. Na niektórych monetach nie mogę dostrzec.
Nie wszyscy.
Nie wszyscy.
Nie wszyscy.
To też jest dobra wola projektanta.
Bank nie ma nic przeciwko temu. Natomiast no, moim zdaniem to jest istotne, bo jeżeli to jest mój projekt, no to ja ponoszę całą odpowiedzialność za to i podpisuję się pod tym. Chyba że nie chcę się podpisać, to nie chcę jakiejś odpowiedzialności, oczywiście żartuję, ale jest również tak, bo pracując dla innych emitentów, niektórzy emitenci sobie nie życzą.
Oczywiście. <laughs>
I tutaj miałem takie prawne kiedyś ekscesy z Bankiem Estonii o to, no ale oni to no, tłumaczyli się tym, no zresztą udowodnili mi to, że no, mają to jakoś tam ustawowo. Co prawda w tych wszystkich folderach to jest wszystko uwzględnione, że jestem projektantem, ale po prostu na samej monecie sobie nie życzą. I faktycznie jak prześledziłem te monety, tam na żadnej monecie nie ma. Także
Czyli akurat u nich jest to jakby ustawowo, tak? Czy zwyczajowo potraktowane, że nie ma znaków projektanta.
tak, ustawowo. Ale oczywiście jest to wszędzie odnotowywane, kto jest projektantem.
Wspomniał Pan w czasie rozmowy o Banku Estonii, Banku Słowacji. Rozumiem, że pracuje Pan nie tylko tutaj dla mennicy polskiej, tylko też dla mennic zagranicznych.
Tak, zarówno dla mennic, jak i, no bo tutaj należy to rozróżnić, bo tak naprawdę emitentem jest zawsze bank.
Tak, tak.
Natomiast Są również jakieś komercyjne takie zlecenia czy też konkursy i tutaj jakieś firmy, które współpracują z mennicami, po prostu wykupują prawa danego banku do wydania emisji na określoną liczbę monet i proponują jakiś temat. Jeżeli ten bank zgodzi się na to, na dany temat, na daną emisję, no to po prostu to jest taka franczyzna troszeczkę.
Mhm.
Ale to są już takie typowo komercyjne prace, także, ale tak jak już wspominałem, również pracuję dla innych emitentów, innych banków i to są również zaproszenia konkursowe. Też to są zamknięte konkursy.
Czyli bardzo podobnie się to odbywa jak w przypadku NBP.
Tak, tak.
Dobrze, a czy możemy się dowiedzieć troszeczkę więcej na temat wstawek? Bo tutaj wśród numizmatyków tutaj zdania są podzielone. Niektórzy chcieliby widzieć monety w ich jakby takim standardowym wyglądzie, prawda? Okrągła, bez dodatków, zwykła. Natomiast coraz częściej pokazują się monety z jakimiś, że tak powiem, udziwnieniami. Tutaj wspominaliśmy już o farbach, o druku 3D, są jeszcze różne wstawki. Czy na wstępnym etapie projektu jest to już uwzględnione, że taka wstawka ma być, czy to jest też Państwa inicjatywa?
Zazwyczaj jest to już ustalone, ale czasami też są jakieś propozycje. Chociaż to w zależności od otwartości konkursu na dany temat. Jeśli chodzi o Narodowy Bank Polski, to już jest to z góry ustalone.
Mhm.
Jest na przykład emisja i jest uwzględnione, że ma być przykładowo wstawka lub też jakiś druk UV lub też złocenie selektywne czy cokolwiek innego. I teraz tak, no, problem się zaczyna na etapie projektowania. Czy to faktycznie jest możliwe, żeby to ciekawie opowiedzieć historię z tą wstawką, czy też jakimkolwiek zdobieniem, czy po prostu to jest tylko taka dekoracja. Ja osobiście staram się próbować, jeżeli coś takiego zaistnieje, to oczywiście ubrać to w jakąś historię, żeby to nie była tylko dekoracja, ale żeby była to część historii, którą się opowiada.
Mhm. Ma Pan na koncie tutaj takie monety z takimi wstawkami jak ten witrażyk, dobrze kojarzę?
Tak, tak.
Coś więcej możemy się dowiedzieć?
Tak, możemy to prześledzić.
O tyle tu była dosyć skomplikowana sprawa, jeśli chodzi o tą wstawkę, bo ona jest faktycznie na przestrzał, czyli ten element witrażu jest nie tylko taką ilustracją, ale przede wszystkim działa jak witraż, czyli ta transparentność tam zaistniała, ale to też była moneta z wysokim reliefem. I tutaj ciekawostką było to, że taki narodził się pewien problem techniczny odnośnie strony rewersowej, gdzie jest wizerunek Kościoła Mariackiego. Chodziło o to, że przy samym brzegu monety musiała zaistnieć określona wysokość tego reliefu. Natomiast najwyższy punkt, czyli ten na tym reliefie, wypadał praktycznie na środkowej części. I jeśli chodzi o tą perspektywę, którą tam należało uwzględnić, żeby uzyskać ten wysoki relief, to naprawdę trzeba było zrobić kilka prób przy samym projektowaniu tego modelu, żeby pewną iluzję po prostu stworzyć, bo tak ta fasada po prostu budowana jest na pewnych planach, no, zgodnie z wytycznymi technologicznymi po prostu no, nie zgadzała się. No, to wiadomo, że front musi być wyżej, a te wieżyczki troszeczkę cofnięte. Ale to jest po prostu taka poezja już pracy artysty, który po prostu musi być takim kuglarzem i troszeczkę pewne rzeczy przekłamywać. No.
Widzieliśmy, jak te monety są produkowane, na pewno nie tak samo jak monety obiegowe, które masowo wylatują. To jest tam ileś uderzeń na sekundę, kilkanaście bodajże uderzeń na sekundę.
Tak.
Natomiast przy monetach kolekcjonerskich to jest podwójne uderzenie stempla, bardzo precyzyjne i no, pracownik nadzoruje każdy jeden egzemplarz.
Tak, dokładnie. Musi każdą monetę wziąć do dłoni, osadzić ją w narzędziu mocującym i dokładnie ustawić i dopiero jest uderzenie jedno, drugie i
No tutaj już nie ma mowy o destruktach. <laughs> Przy obiegówkach się zdarzają, a tutaj to już jest kontrola bardzo precyzyjna.
no. Dokładnie.
No to jest elita wśród monet, tak? To są monety elitarne, te monety kolekcjonerskie. Bardzo dziękuję za przekazanie tylu cennych informacji.
To ja również dziękuję.
Dziękujemy, że jesteś z nami. Następny odcinek będzie poświęcony ciekawostkom o monetach drugiej RP. Do zobaczenia!